Jak widzicie, mordkę miałem ogarnąć i ogarnąłem znowu za bardzo. Taki delikatnie flippy flap. Dzień dobry, cześć i czołem. Nowy odcinek się szykuje, ale co w nim się wydarzy, to ja na ten moment w ogóle nie mam pojęcia. Jestem teraz w Lubkowie i jest niestety pogoda taka sobie. Słońce świeci niby, widać, ale wieje wiatr i wzburzone morze. Oczywiście nie morze, głupku, tylko jezioro, a jezioro Żarnowieckie. I dokładnie nie jest to Lubkowo, tylko plaża przy DPS. No kurde, nie wiadomo, co tutaj teraz zrobić. Za duża fala. Żeby tutaj tak piachu naniosło, ja pamiętam, że tutaj trzeba było skakać. No i było tak dobre 1,5 metra. Nie rozumiem, co tutaj się wydarzyło. To jest tylko jezioro przecież jednak. A dlaczego właściwie jestem tutaj, a zostawiłem brygadę Kryzys? No ja, tak jak wyjaśniałem, problemy z prądem. Jutro jadę, a jutro mamy wtorek, do kapitana przyczepy do Elbląga i będziemy próbowali rozwiązać problemy związane z tym, że no cały czas nie ma prądu. A teraz potrzebuję go znacznie więcej, bo do ładowania jest hulajnoga, stacja ładowania, bo wolałem ją ładować właśnie solarem, niż tam się rozkładać z tym takim rozsuwanym. No i najprawdopodobniej trzeba będzie coś nowego tutaj zatwierdzić. Ten victron, zobaczcie, pracuje teraz w trybie usterka. <laughs> Tak jest w aplikacji. A prąd mam w akumulatorze hotelowym tylko dzięki temu, że separator ładowania ładuje. Zjechałem nad jezioro Dobre. Mam takie tam fajne zejście. Tu jest straszny hałas, ja za długo tutaj nie będę nagrywał, dlatego lecę od razu do wody. Mam kamerę GoPro, ale nie wiem, czy za dużo nagram, bo bateria jest słaba, a zapasowe zostały w plecaku w domu. No, także jak widzicie, już nie tylko po detektory możecie wbijać na odyńce.pl, możecie kupić takie rzeczy właśnie jak ta truma, jak ten boiler, jak ta toaleta Dometica oraz wiele, wiele innych, ale musicie koniecznie zajrzeć na stronę www.odyńce.pl i wbić w zakładkę kampery. Po poszukiwaniach nie było za ciekawie, dosłownie jeden fajny sygnał. I ten jeden fajny sygnał zrobił mega nadzieję na złotko, bo tak to wyglądało mniej więcej. Widzicie? Niestety jest to 925. 8 rano i muszę iść do Witolca, wszystkie graty przerzucić do BM-ki, że tam jak kapitan będzie grzebał i szukał przyczyny tych różnych błędów, żeby nie trzeba było się przyciskać przez te wszystkie graty.
I teraz tak, tam stoi Vito, tam stoi BMK. Z Vito muszę do BMK zmieścić masę rzeczy, żeby jechać do kapitana przyczepy i nie krzątać się po tych wszystkich gratach, które tam są. To najlepiej będzie podjechać tutaj BMK-ą i obok Witolca chyba zaparkować. Dobra, scena będzie taka, jak widzicie, że podjeżdżam. Jestem u kapitana przyczepy i za chwilę będzie konsultacja. Co robimy? Na pewno weryfikacja, czy ten solar jest uszkodzony do wywalenia, czy jest do odratowania, czy muszę kupować nowy, no i czy będę musiał po prostu wydać więcej pieniędzy. I za chwilę będziemy wiedzieli, Michał sprawdza.
O, od razu jakie.
Jestem na tyle oryginalny, <laughs> że kapitan mówi, że około 600 takich regulatorów myśli, że już zamontował.
Myślę,
I jest ten...
ja takiego błędu nie widziałem nigdy, niestety.
Takiego błędu nie było, co u mnie. Także u mnie zazwyczaj nawet jeśli chodzi o usterkę, to musi być na grubo.
Nie, czy na grubo. Może to jest jakaś błahostka, to też ja się czegoś nowego nauczę od razu.
Ja myślę, znając moje szczęście, to tutaj będzie grubo.
Okaże się, że w środku jest jakiś robak w kontrolerze się zagnieździł, bo jest w jakimś dziwnym miejscu i larwa zżera mikroprocesor. I to jest błąd numer 21.
Najprawdopodobniej solar zostanie na miejscu, bo przyczyną była pomyłka, błąd ludzki, zamienione przewody i regulator kaput.
Nawet i w takim busiku malutkim można jeździć.
I to jest ta różnica, jak się przyjeżdża do fachowca. 258 watów.
Bo ty ile widziałeś najwięcej? Zazwyczaj 100, tam 20 pewnie gdzieś.
Nawet nie tyle.
No, no widzisz. No to...
Teraz tu idzie prąd, to mogę zasilać tą lodówkę, która bierze tam 30 watów, 100 watów jak ładuję ten powerbank 2500 watowy, to jeszcze mam zapas.
No ludzik.
Ten bierze 19 monitor.
No. No. No widzisz? I elegancko.
Kurde.
Pięknie. Masz jeszcze ode mnie, proszę bardzo, książeczka.
Książeczka, jak nie budować kamperwany, <laughs> to mi się przyda.
Czytałeś kiedyś? Dokładnie. Jakich błędów nie popełniać, co nie?
Mhm.
Tu masz elektrykę i jak można to łatwo i szybko spierniczyć, co nie?
No tak, ale powiedz, można się po prostu pieprząć przez to, że jest plus, minus, minus, plus.
No. Nie.
Nie można.
Nie, trzeba patrzeć. Jakby, bo tutaj jest zawsze ta zasada, że Polak nie czyta, tylko robi.
Trzeba patrzeć.
A trzeba po prostu patrzeć.
Ale ja zawsze wychodziłem z założenia, że instrukcja obsługi jest dla leszczy.
Masz prawo, ale musisz ponieść konsekwencje. <laughs> Kapitańskie jeszcze.
Tu mam kubeczki. Ja dałem odyńcowe, bo swoich tutaj nie mam. Ale tu mam takie fajne, nietypowe,
A tu, żebyś zapamiętał.
ale naprawdę fajne kubany.
No, fajne, fajne. A to ja odyńcowe to ja mam pełno, bo oni mi przywieźli.
Tak? Ale to są te z tą T4, czy inne?
No.
Bo to jest nowa jakaś tam edycja.
Nie wiem. Tak, dostałem cały w ogóle chyba z 50 mi dali, żeby tam, wiesz, klientom rozdawać.
No, no, no.
To ci zostawię wtedy, to dziękuję. <laughs> To i tak, ja mam taki challenge. Mamy w lodówce zawsze dla klientów lody z Lidla na patyku, z promocji. Czarna czekolada z orzechami może być?
Oczywiście.
I teraz jest tak, jak przegram, to dostajesz loda na patyku. A jak wygram, to
No właśnie.
no to musisz pojechać do sklepu.
To jadę do sklepu i kupuję taki, jaki...
Tak, jaki ja chcę po prostu.
Okej.
I tyle.
No to gramy.
Patrzymy.
No ale jako, że tutaj jest kosz i ty pewnie w niego grasz, to już wiadomo, kto wygra, kto przegra.
Niekoniecznie, bo dla gości trzeba być miłym, prawda?
Okej.
<laughs> Spoko.
Lecimy. I do ilu?
Robimy same rzuty po prostu? To masz minutę, żeby się rozgrzać. Trzymaj tego swojego caramonik. Tak nie, zazwyczaj wszyscy mają te DJI i te.
Ja wiem. No ja miałem wcześniej do GoPro i tak się sprawdził.
Tak, tak ci zostało. Masz 2 minuty, żeby potrenować. O, nie jest źle, nie jest źle, nie jest.
Teraz bardziej.
No.
Ja
U ciebie prosto lecą. Dobra, to ja bym zrobił tak.
Tak, trzeba będzie rzucać.
To ja będę rzucał trochę dalej, na przykład stąd, żeby było, a ty stąd. Bo ja mam więcej tej.
No dobra.
I co, do 5 trafionych?
No do 5. Ja już wiadomo, że to będzie szybka rozgrywka, ale no...
Do 3. Do 3.
Dobra.
Dobra, będzie prościej. Czyli po jednym rzucie i zobaczymy.
O kurde. O panie.
Nie. No i teraz ty dawaj. Uuu.
Jeden mój.
Dobra, muszę się...
Jeszcze dwa. Aj.
Po jednym.
Już była szansa. Trzeba walczyć dalej.
Jedzie.
O kurde, nie tak. Siło, wiadomo, jak to tam dzieciak się napali. Dobra.
Poszło.
Dziękuję za rywalizację.
Dziękuję.
Miałem jakieś szanse, przynajmniej nie do zera.
To ja poproszę
No.
na...
Rożka.
Nie, właśnie.
Rożki nie są.
Na patyku w czekoladzie, ale bez żadnych dodatkowych orzechów. Sama czarna czekolada i lód waniliowy w środku. Może być?
No, chyba tak, jak znajdę, nie?
Tak po prostu, najprostszy taki.
Najprostsze to jest.
Tak jest.
Dobra, sklep gdzie tu jest?
Masz, po prawej jest Lewiatan.
Czyli nie muszę jechać autem.
Kilometr, 10 minut na piechotę.
No to podjadę.
Dobra, do zobaczenia.
Dobra, dziękuję.
<laughs>
Przegrałem rywalizację w kosza i idę do Dino. 8 pracowników tam jest, więc muszę kupić 8 lodów, żeby nie było. <laughs> Tylko czy znajdę takie, jak powiedział Michał.
Najszybszy wybór, 14 sztuk, śmietankowy w środku, czekolada z zewnątrz. Są trochę mniejsze niż chyba jakieś tam standardowe, ale za to 14 sztuk, więc chyba będzie ok. A co Gosiaczek przygotuje?
Stare miasto w Elblągu.
Jedziemy na Stare Miasto w Elblągu, bo zajęło to bardzo krótki czas i to jest właśnie ta różnica, jak się przyjeżdża do fachowca. Dlatego więcej nie będę sam z tym kombinował.
Obiecujesz?
Obiecuję, bo już się dogadałem tu z Michałem, że jak będę budował nowego kampera, to przyjeżdżam, on robi elektrykę, dalej sobie działam po swojemu. Najwyżej będzie brzydko wyglądało, jeżeli coś spierniczę, ale nie będzie takich kosztów jak popalone jakieś tam urządzenia, nie? No i co?
No i idziemy.
Jedziemy. Tak, było miło, dokładnie tak jak mówi Gosia, szybko i profesjonalnie. I Michał nie chciał ode mnie żadnych pieniędzy. Chciałem oczywiście zapłacić, żeby nie było tak, że człowiek przyjeżdża i gdzieś tam za darmo, bo czas i wiedza kosztuje. Ale Michał twierdzi, że jest taką osobą, że wierzy w coś takiego jak karma, że jeżeli się komuś przysłuży, to mu to dobro wróci. Jest różnica? Jest widoczna. Teraz idzie jakiś prąd. Korzystając z okazji, że jesteśmy w Elblągu, to trzeba się trochę po nim przespacerować. A co to? A co to? Nie wiem. Trzeba się przespacerować. Może pokażę wam coś fajnego, co jest w Elblągu, jeszcze nie wiem co. Na Tczewie takie fajne mosty są kolejowe, może tam pojadę. Trochę się męczyłem z tym parkomatem, ale <laughs> finalnie się udało. Nawet ładnie, wiadomo, latem to każde miasto, każda starówka, rynek wygląda fajnie w słoneczny dzień. My poszukamy jakiegoś miejsca, gdzie uczcić rozwiązanie problemów w Witolcu z prądem, bo teraz mam nadzieję, że będzie wszystko wyglądało lepiej. Trzeba znaleźć miejsce, żeby coś dobrego zjeść. A zapachy? O, tu jakiś pub. Co to za pub? Jaszczur. No, a jestem w tym Elblągu, nagrywam teraz, że 12 wybiła. O. Pewnie zabulić trzeba, ale trzeba skorzystać. Brama targowa, punkt widokowy. Nie wiem, co za darmo? Tak normalnie? Wchodzę i tyle? A co to za urządzonko było? Bo jest jakiś prom z tym kanałem elbląskim. I można się przepłynąć. I my to chyba zrobimy. To już sama góra, sam szczyt. Czy można jakąś okiennicę otworzyć i sobie zerknąć? No ładnie wygląda, nie?
Mhm.
No, jesteśmy przy barze Słoneczny. I co na pierwszy rzut oka zaskakuje, to ceny. Zobaczcie, one są takie jak przed tymi inflacjami.
Schodzisz do taty?
Karkówka z grilla z sosem czosnkowym, talarkami 23 zł.
No dobrze. To miłego wypoczynku, kochanie.
To jest super.
Zamknąłeś drzwi?
Co tu jeszcze mamy? Babciny mielone podane z ziemniakami.
Co?
18,40.
Halo?
Zaraz coś wybiorę i zobaczymy, jak to smakuje. Ja już trochę zjadłem, zapomniałem nagrywać. A Gosi danie to jest karkówka z talarkami. Za wszystko 70 zł. Jeszcze pomidorowa była z makaronem. Kawiarnia Wyspa Skarbów. To coś dla mnie. Teraz kawiarnia. Kawy mrożone, wypite. O, bardzo ładny kredens. Podoba mi się ten <laughs> kredens.
Facet piaskuje.
Zgubił mi się ten kapturek, taki gąbeczka na mikrofon, dlatego jest mocny szum wiatru.
Mam nadzieję, że mi Wito za bardzo nie... Nie, jest zasłonięte wszystko.
Dopiero czekam, aż przyjdzie z Allegro i na ten moment muszę sobie radzić, dokładając dźwięk, bo chyba też nie chcecie słuchać tego szumu. W tym fragmencie opowiadam o tym, że przyjechaliśmy do Władysławowa i że będą poszukiwania w morzu. Znaczy, chciałem dopiero zobaczyć, czy się da. Dochodząc na plażę okazało się jednak, że są za duże fale i nie było to możliwe, więc poszedłem szukać w piachu, a przyjechałem na ten parking, na którym z brygadą Kryzys, a teraz romskimi piżmakami stacjonowaliśmy jakoś przed wakacjami i okazuje się, że na ten moment jest ten parking nieczynny, bo trwają tam jakieś imprezy, jest tam rozłożony jakiś amfiteatr i na ten moment jest nie do dyspozycji dla turystów.
A jak już tu jestem, to pójdę, sprawdzę, co słychać u tego kuciambra, z którym Odyn się zaprzyjaźnił. Ja nazwałem go Menel, a Odyn wtedy przypisał do niego historię, że ten kocur będzie się mścił na mnie i podgryzał kable w Witolcu. I później zaczęły się dziać jakieś różne dziwne awarie. Jest kuciamber, Menelek. Kić, kić. Pokaż się, Menelku. Co tam? Ojej. Tobie to weterynarz już potrzebny. Oj, biedaczek. Jakąś wojnę chyba miałeś z kimś, co? Nie, tutaj trzeba byłoby jakieś chyba odpowiedniej służby, żeby się nim zajęły, bo on tutaj raczej dogorywa. Teraz już nie nazywam go Menel, jest mi go szkoda. Chciałbym mu jakoś pomóc, bo widać, że on tam siedzi, bo chyba chodzić nie może. Nie wiadomo, czy jest jakiś tam połamany. Kurde, szkoda mi tego kota teraz. Kupię mu jakieś żarcie, jak będę gdzieś koło jakiejś żaby przychodził.
Wiem, że jeśli chodzi o mleko, to to jest mit, że koty wcale tego tam nie lubią, ale tylko to mam w lodówce. Nie wiem, czy mam tu, żeby coś zostawić na stałe, jakiś talerzyk. Kurde, nie mam takich rzeczy tutaj za bardzo. O, Gosia podpowiada, żeby zabrać to. Nie, bo tutaj to wyleci przez tą dziurkę. O, to wezmę to i to rozetnę po kawie. Ach, żeby teraz tylko tego nie wylać. Pewnie niewiele to zmieni w jego życiu, ale chociaż przez chwilę może będzie mu przyjemniej. Kiciuś, śniadanko przyszło, czy tam obiadek, kolacja. Mleczko mam dla ciebie. No. O, proszę, proszę. Mleczko, tu. Się trochę boisz, co? Bo nie widzisz. Tu mam dla ciebie mleczko. O. Chyba smakuje. No to dobrze. Jeszcze dostaniesz kiełbaskę. No, zimna to nie jest. Nawet przyjemna. Tylko ta fala, o, jest wsteczna, wciąga do morza. To by nie dało rady za bardzo. I pierwszy sygnał całkowicie. Ja już widziałem, że tu piątka leży. Świetnie. Całkowicie pierwszy sygnał, piętnasteczka. No chyba będzie ciekawie. Ale fala tutaj nieziemska. Teraz zybelek. Ale długo to trwało, żeby od tej piątki znaleźć kolejną monetę. A przeszedłem, no już kawałek ładny. I ja tak idę nie zygzakiem, tylko góra, dół, góra, dół. No i kurde, czysta plaża. Dobra, na razie 6 zł. Mój cel to chociaż dyszka. Z poszukiwań to na dzisiaj tyle. 6 zł wpadło. Jutro z samego rana jadę tutaj do Wadka. Jeżeli nie pozwoli pogoda na poszukiwania w morzu, to się przejadę na zatokę. Najpierw oczywiście tutaj przejdę się po piachu. Zobaczymy, czy ludzie już zdążą coś pogubić, bo tutaj imprezy do białego rana, to nawet jak przyjadę o 5, to jest szansa, że coś trafię. Ale mimo, że godzina teraz jakoś 19, to chyba ze 3 detektorystów już minąłem, więc konkurencja spora. Z takim regulatorem jak ten tutaj, to zdecydowanie lepiej byłoby go gdzieś ukryć. On nie jest taki z jakimiś wyjściami na USB, jak w przypadku tego Volta Polska. Gdzie go mam? Tutaj. No to zobaczcie, on tu ma wyświetlacz, można sobie tam podglądać, ile tam prądu idzie. A tutaj się to odbywa z poziomu aplikacji w telefonie, więc zbędne jest to, żeby on był gdzieś tutaj na widoku. W następnym busie to zdecydowanie trzeba będzie go gdzieś ukryć.
A takie tego typu to można sobie gdzieś jako jakiś tam wskaźnik, monitorek traktować, no. Bo tu jeszcze jest wyjście u góry dwa razy USB do ładowania jakichś tam drobnych pierdółek. I tutaj jest wyjście zasilające na 12 V. A tutaj takich rzeczy nie ma. To jest typowy po prostu regulator. Bez zbędnych ceregieli. A czy tutaj wszystko gra? To się chyba ładowało. Tak, jest 100%. A tu prąd też jest. I co tutaj daje? Absorption. Tak, bardzo dużo. Jest dużo. Więcej po prostu. Na pewno w tym słońcu dawałby więcej, ale więcej nie daje mu dlatego, że regulator to reguluje. Bierze tyle, żeby doładować i koniec. Ciągle wieje wiatr. Nie mam tego kapturka na ten mikrofon tutaj, bo się zgubił. Na Allegro nie idzie dostać. W sklepie, z którego zamawiałem, też nie wiedzą. Napisaliśmy do firmy Saramonic, czy mają. Jeżeli nie, będę musiał sam z gąbeczki coś takiego zrobić. No i to utrudnia robotę w tym momencie, bo gdzie się nie ruszę, to wieje wiatr, a nie chcę takiego szumu, żeby był w filmach. Biorę GoPro i lecę teraz sprawdzić, czy w Bałtyku już jest coś pogubione. Zabieram kubeczki do plecaka, bo prawdopodobnie jakichś tam widzów spotkam i w razie co będę mógł od razu dać. No dobra, gotowi. Najprawdopodobniej fala i tak będzie spora, bo już tutaj czuć wiatr. Ale no jeżeli będzie trochę lepiej niż było to wczoraj na wieczór, no to ja podejmuję rękawice i wchodzę do wody. Nie chce mi się łazić ani po piasku, ani w zatoce, ani w tych jeziorach, bo nie ma w nich już nic. Bałtyk to jest jedyna tutaj nadzieja. No czuć, że będzie tu wiele wiary. Fala pewnie też. Dzisiaj czuć, sezonowo czuć tutaj dzisiaj, tak nie? Wcześniej tego nie było tak. No nie no. Nie da rady. Za wielka fala. Choć nie chcę i z bólem serca, no to jedziemy do zatoki. Dobra, pytanie tylko, jak tam zaparkować w tych chałupach? Tu jest taka miejscowa na dwa auta. Akurat nie było, a teraz ja zostawiłem auto w ten sposób. No, delikatna fala, dużo kajtów. Może coś tutaj będzie się działo. Ciepło jest jak zaraza, nie wiem, czy pianka to jest dobry pomysł. <clears throat> Może w samych spodenkach sobie wejdę.
Zaczynamy tutaj od kapsla. Niestety. Myślałem, że będzie 2 zł, bo sygnał 19. 2,23. Tu bez wątpienia kapselek od wody. Albo te śrubki takie. O, chyba bardziej nawet bym stawiał. To taki sygnał chyba tego typu. Podebrane, więc to było na wierzchu. To może jakaś szekla, coś takiego. Mamy czy nie mamy? Tyle tu nic. Czy nic nie widzę? Co tutaj jest grane? Może nie podebrano. Czy to? To. Tak, to będzie to gówno. Tak wysoko biło. Takie coś. Kluczyk. I ogólnie bieda. Bieda aż piszczy. I zatoka. A w morzu byłoby pewnie fajnie, ale o, tu jakiś sygnał wysoki. Pewnie kapsel. No, w morzu byłoby ciekawie, ale kurde, trzeba wyczekać, aż tych fal nie będzie. Kiedy to nastąpi? Wykopane? Możliwe. Ale było ja jakby tak na żywo natrafił na coś fajnego. No ale moim fartem. Kurde, drugi klucz. Co to? Może ich tu więcej leży. Dwa klucze pod wanną. A ty się kochasz z gołą panną. Zapomniałem o czapeczce. Tutaj jest miliony zrywek od puszek i nic poza tym.
2 miliony.
No 2 miliony, no nie, no 3 monety groszowe w tym syfie znalazłem.
No ja też.
I 2 klucze.
O.
I to jest troszkę za mało, żeby tutaj siedzieć i dziobać.
Tak?
Albo idziemy dalej w stronę chałup, albo kończymy zawody.
Idziemy. Idziemy.
Idziemy.
Idziemy.
Tak jak mówiłem.
A safe znalazłeś?
Safe?
No klucze dwa znalazłeś, to jeszcze safe. Tu brakuje.
Te kluczyki to ewentualnie do małej kłódeczki.
No. Czyli mały safe.
Trzeba chociaż się troszkę schłodzić. Chyba nie ma sensu więcej na linię wyjściową marsz. Tu jest wioseczka tych latawców, kajtów wszystkich. Tutaj mają jakiś swój beach bar. A ja muszę teraz znaleźć drogę wyjścia. Chaszcze strasznie, tu wszystko pozarastało. Dobrze, idę sobie w piance. Mniej się tu będę stresował tych pająków.
Kurde, te chaszcze aż po szyję. O, patrzcie, tu są te pomidorki takie. One szczypią. Jak się je rozwali, tam są takie te ziarenka. Ech. Kurde. Na bank zebrałem jakieś te pająki ohydne. I to koniec meldunku z tego miejsca. Widzimy się za chwilę już w Redzie. Hulajnoga się ładuje. Na jutro się przyda, bo podjadę do Władysławowa. Znaczy najpierw podjadę do chałup, tam gdzie jest płatny parking, wywalę wszystkie graty. I wrócę do Władysławowa, do Biedronki, tam zostawię auto i hulajnogą przyjadę, bo tam jest ponad 2 km. I to jest to rozwiązanie. Ja jestem u Gosi i tutaj moja flota na dole. Z lewej BMK, z prawej Witolec. A tutaj w Redzie potężna firma Semeko, ta, która budowała tam na wprost, jak widzicie, ten aquapark w Redzie z tymi rekinami. No potężny deweloper, potężna firma, a okazuje się, że ma problemy finansowe i ta budowa tutaj, tego olbrzymiego budynku jest wstrzymana. Pośrednicy się wycofali i to tak stoi. I nie wiadomo, co z tym dalej będzie. A już tyle pięter powstało. Wszędzie beton, wszędzie beton. Za chwilę zerknę na mapy, jak szykuje się pogoda na jutro. No bo chcę koniecznie to morze, chcę Władysławowo o takiej godzinie, najlepiej wieczorem po całodniowych tam zabawach, bo ludzi jest multum, jest sezon teraz taki, jaki być powinien, no tylko wyczekać na odpowiedni moment i atakować. Także jutro rano kolejna próba.
To jest ten mikrofonik. Nie chce mi się czekać, nie, ciężko jest to dostać. Zrobiłem sobie z gąbki takiej kuchennej. Trochę nożyka, zapalniczkę, żeby tutaj tak przypalać krawędzie. I przed chwilą zrobiłem próbę i okazuje się, że działa dobrze, więc chyba nie ma potrzeby zamawiać jakichś takich konkretnych, tylko gąbeczka i się trochę pobawić.
Raz, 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 próba mikrofonu, raz, raz, raz. Wiatr wieje, wicher duje strasznie, oj, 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 nad morzem jesteśmy, w Stegnie jestem w Stegnie. A to już jest nowy dzień. No i zgadnijcie, która godzina wybija.
Wybiła 11. No dobra, chyba 30 minuta odcinka się zbliża. Ja myślę, że to będzie dobry moment, żeby ten film zakończyć. Następny już niebawem i to, co ja dzisiaj znajdę, to będzie w nim zawarte. Mam nadzieję, że będzie czym się pochwalić. Podejmę ryzyko wejścia do morza. Robiłem to setki razy, w końcu musi się udać. No i teraz to, co standardowo. Łapa w górę, subskrybuj kanał i napisz komentarz, jeśli masz coś ciekawego do powiedzenia, coś ci się tam urodziło w głowie, jakieś pytanko, no to śmiało wal, może wywiąże się z tego jakaś dyskusja. I do następnego. Bye!